Drobne różnice. Pierwsza rzecz, którą zauważyłem, była tak mała, że prawie ją zignorowałem. Zegar w kuchni, ten stary plastikowy, zamiast 12:00 pokazywał 12:01, gdy wychodziłem z pracy. A ja przecież zawsze kończę zmianę o równej 12:00. Wiem to, bo od 3 lat robię dokładnie to samo. Zamykam laptopa, żegnam się z zespołem, wychodzę z biura i idę do domu. Zawsze 12:00. Ale może się zasiedziałem, może zła bateria. Zignorowałem to. Następnego dnia było coś z butami. Moje sportowe, czarne buty miały czerwone sznurówki, a ja przysięgam, były czarne. Zawsze. Spytałem współlokatora, czy się zgrywa. Powiedział, że nie, że zawsze były czerwone. Zdziwiłem się, ale nie było sensu się kłócić. Może źle pamiętam, może robi mi jakiś żart. Nieważne. Trzeciego dnia radio w samochodzie grało stację, której nie słuchałem od liceum. Otworzyłem aplikację, według historii nigdy nie była włączona, a mimo to leciała właśnie moja ulubiona piosenka z 2012. Miałem ciarki, ale może to przypadek, może coś się odświeżyło, nie wiem. Dzień czwarty. Zadzwoniła mama. Głos brzmiał jak zawsze, ciepło, znajomo, ale na koniec powiedziała: uważaj na siebie, dobrze? Zawsze byłeś trochę zamyślony. Zawsze tak mówiła, ale sposób, w jaki to powiedziała, brzmiał jak pożegnanie. Nie mogłem tego wyrzucić z głowy. Dzień piąty. Mój kolega z pracy, Michał, którego znam od lat, nie przyszedł. Pytałem w firmowym czacie, co z nim. Dostałem tylko jedną odpowiedź. Kto? Michał zniknął. Nikt go nie pamiętał, nawet kierownik. Szóstego dnia przypadkiem spojrzałem na swoje odbicie w oknie autobusu i przez ułamek sekundy zobaczyłem coś dziwnego. Nie był to ktoś inny. To byłem ja, ale jakby bardziej zmęczony, jakby starszy. Siódmego dnia znalazłem stary telefon w szufladzie. Nie używałem go od liceum. Włączył się sam. Na ekranie tylko jeden kontakt. Ja. Ostatni raz 12 lipca. Dzisiaj był 19 lipca. Spojrzałem w kalendarz. 12 lipca. Jedyny dzień, którego nie pamiętałem. Zadzwoniłem. Długo cisza. Potem słyszałem swój własny głos. Jeśli tego słuchasz, to znaczy, że próbujesz zrozumieć. A prawda jest taka, że zginąłeś dokładnie 12 lipca w drodze z pracy. Ale twoja głowa jeszcze nie chciała odejść. Zatrzymałeś się tutaj, w wersji świata, która pozwala ci myśleć, że żyjesz. Ale z każdym dniem rzeczy się sypią, bo to nie jest świat dla ciebie. Już nie.
I wtedy sobie przypomniałem. Deszcz, klakson, gwałtowne światło, zamknięcie powiek. A potem kuchnia, zegar, 12:01. Nie jesteś nawiedzany, mówił mój głos. To ty jesteś tym, co zostało. I kiedy ostatnia różnica zniknie, będziesz musiał przestać istnieć.